Ej, Pantera, kurde, dojechał. Nie żyje? Hello, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z G T A Online, moi drodzy, a dzisiaj mamy ten piękny, zakupiony magazyn, garaż, cokolwiek to znaczy. O, już wchodzę do środka. I mamy cutscenkę.
Hey! Welcome! You must be the new owner, huh? You know, seeing your name on the deed was a relief. The last owner of this place was, uh... <laughs> you know. Come on. <laughs> Violence. The great American pastime. And also our greatest export, huh? This is a golden opportunity. There's a gap in the market for us right now. And the money you spent, all invested. New routes, new contacts. I... <coughs> Hey, okay, no entertainment. <laughs> I'm telling you, my friend, we got a good thing going here. Few flights here and there, you in the cockpit, me on the comms. We're gonna be the biggest runners in the state, man. And not just across the border. Stateside, too. If they want it, we can deliver, baby. I knew from the moment I saw you. We're the same. Come on, I'm gonna show you the office. You got everything you need, man. Snacks, beer, that bed, quality and durable, you know? It can really take a beating, man. <laughs> Okay, come on. This laptop, all set up and ready to go. All you have to do is arrange drops, contact the buyers, get a little job going. Simple, huh? You make yourself at home, okay? Whatever you need. You come to Oscar Guzman, okay?
Aha, czyli wprowadził nas Oscar Guzman. Tutaj mamy wszystko, czego mamy niby potrzebować. Chyba sobie chciałbym usiąść przy tym laptopie jako prezes. Znaczy będę sobie chyba mógł stać tylko. Spoko. Hangar polowy Mackenziego. Oscar Guzman znów w przestworzach i mamy tylko to do wybrania.
Okay, all right, here we go, huh? Let's get this up and running.
Okej, rozpocznij misję.
And you know, there's one thing the land of the free has taught me.
A, chyba musimy poczekać, skończy gadać.
The only way to start a new business is by stealing someone else's.
Keep, keep, keep talking, szybciej, szybciej, przyjacielu.
Man, that's the free market, right? <laughs> Let's do it.
Spoko. Wybieram. I co? Jest to misja odpalana w lobby, rozumiem. Hej, hej, zaczynamy. Na początek mam coś naprawdę łatwego i przyjemnego. Kradniemy towar konkurencji, dostarczamy go klientowi. Pomyśl o tym, jak on, no wiesz, wsparciu społeczności. A, no to wspieram moją tutaj społeczność yy, oglądającą mnie, czyli was, widzowie. Się tak, włączamy muzę, dobieranie graczy. Solo dzisiaj gramy. Paweł jeszcze na wakacjach ze Szelką.
Ale myślę, że u niego też pojawi się podobny odcinek i może będę tam towarzyszył, ale wolę pierwszą misję zrobić u siebie, żebym widział, co się dzieje. Okej, mamy jakiś motor dostarczony.
Motorcycles, weapons, whatever you need, and head up that mountain trail.
Okej, na górski szlak, jeden kilometr stąd. No to śmigamy.
Okay, all right.
No, co ty tam jeszcze gadasz?
The seller I told you about, they got a plane delivering to somewhere Flight path goes right over those coordinates.
No, no, no.
So, here's the plan. We're gonna go about our business the traditional way. Take their shit, sell it as our own.
No ale to już wiem, kolego.
I knew you would. We're just gonna bring their plane down low, force it deliver it ourselves.
Ej, co to za kierowca? Jakiś narwany. Dobra. Czy mam tutaj gdzieś podjechać? Aha, teraz tą ścieżką do góry. No dobra.
From the endless
Zawsze mamy motocrossa, więc będzie spoko.
trail. Go figure.
O, ktoś tu jest.
Some
A to chyba turyści. Siemanko.
easy, you know?
Na szlak turystyczny idą i telefon mają.
G P S up and comms clear. Keep it muy bueno.
Muszę się przesunąć, byłem tu pierwszy.
Us. These guys, they got a signal rig to a transmission tower up top.
Dobra, trochę sobie skrócimy. Na wskroś.
Flight path from government So,
A on cały czas gada, nie? O, chłop chyba nie ma kolegów. To tak jak ja mam tylko Pawła kolegę.
stay under the radar.
<laughs>
Great stuff, huh?
Do góry, do góry, do góry, do góry. No dobra, więcej mam tych kolegów tak naprawdę.
Once the plane's cruising nice and
Ale przyjaciół bardzo mało. Co jest bardzo zdrowe.
open the hole.
Dobra, bo on gada i gada, no.
Started while I was looking you up.
Ej. Są zwierzęta, ale to nie jest wersja.
I told him.
Zniszcz sporniki. Aha, tak to mogę zniszczyć, dobra. Ej, pantera, kurde, dojecha. Nie żyje? Co to miało być? No, no zagryzać. Oj, i zrespiłem się z drugim motorem. Czyli na wersji Legacy też są zwierzęta, moi drodzy. Bo gram na wersji Legacy. Testowałem sobie wersję tamtą Enchanted, ale mam błąd z przeniesieniem, z przeniesionym, no z problemem z przeniesieniem konta, no nie? Jak wszyscy inni. Napisali, napisałem do supportu, oni mi odpisali, a że na razie nie będę mógł przenosić. Ale nie odpisali, kiedy będę mógł sobie przenosić. No nie oszukujmy się, no nie, nie będę grał od nowa tak naprawdę.
Plane should start
Biedny turysta tutaj został zagryziony przez zwierzątka.
leaves the airspace, so move fast.
Dawaj ten motor. Gdzie on leci?
Tam gdzieś leci. Na dole. Dobra, gonimy ten motor. Znaczy motorem gonimy tego, ten samolot. Kurde. Będzie ostro. Uwaga, zapnijcie pasy, bo lecimy na sam dół. O, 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 jest dobrze, nie trafiam na żadne drzewo. Oj, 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 oj. Aztecy zaczną pozbywać się, gdy zostanie uszkodzony. Aha. To są jacyś Aztecy? To ci starożytna cywilizacja Azteków? No spoko, musimy to uszkodzić jakoś, ale musimy też bardziej podjechać i na pewno nie będziemy jechać pod prąd, bo... No nie. Widzicie, co bym odwalił? Bym zleciał i byłoby nic nie widać. Nie, no nie sięgam nawet tego samolotu jeszcze. Dobra. Dobra, teraz schodzi. Muszę cztery zebrać. Mam nadzieję, że będę mógł to robić właśnie w momencie... Okej, mogę kilka naraz, jest spoko. Kupiłem sobie D L C-ka, znaczy kupiłem, no kupiłem sobie ten magazyn, no bo stać mnie jeszcze. Tak jak mówię, już się w życiu napadowałem. Teraz tylko pozostaje mi czerpać z tego korzyści. Dobra, czwarty ładunek leci.
Last one just dropped.
Oj, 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 oj. Dobra, złapałem. I co mam teraz zrobić? Czy ten samolot się gdzieś rozbija?
All you have to do is deliver the guns and
Aha, zaraz się pokażę tutaj ładunek jakiś, gdzie mam dostarczyć. Miejscówka.
customer loyalty is very important to us.
<coughs> No to było tylko tylko?
After you have the money in hand.
No, coś się pojawi? Jest. Trzy kilometry stąd. No chłop znowu coś tam gada. Ta, ta, cały czas gadasz. Daj sobie zajęcie. Powrót do branży, ale to ja wszystko załatwiam. To ja robię brudną misję, to ja kupiłem magazyn, to ja wydałem na to hajs, no nie? A on tylko mi tu gada nad głową. Ale tu są te klify potężne. Dobra, musimy dojechać. Ukradziony ładunek cztery. No, powiem wam tak. Ta misja taka łatwa.
Zero wczuty. Zero tam, tego ta pantera mnie zaskoczyła. Bo chyba się nie spodziewałem, że do wersji Legacy będą dodane zwierzęta. Jestem z-, ciekawy, czy do Legacy też dodali tuning H S W. Bo tak za bardzo, jeśli sobie nie włączasz tej nowej gry, może jest troszeczkę graficznie lepsza, ale czy jest jakaś różnica? Bo w klatkach na sekundę chyba nie mam różnicy. Tak mi się przynajmniej wydaje, że może i tam jest podobnie. O, dobra, dostarczamy cztery sztuki ładunku. Weźcie sobie. Piona, graba. Tu mi dajesz fajną kopertę, nara. I fajna kamizelka, taka moja. I co? Opuść teren? Dobra. Ej, tu jest zaparkowany motor mój. A mogę ich zajumać potem? Tak się zastanawiam. Chciałbym to zrobić nawet. Bo dlaczego by nie? No. Jeszcze. Co jest? O, jakaś scenka, coś się dzieje. Uuu. No nieźle. Kto to był? Nie mam pojęcia. Dostaliśmy trochę kasy, trochę R P ków, jak to zawsze. I co będzie po wczytaniu się? Na szczęście mamy już na nowym dysku S S D G T A. Teraz chodzi Prima Sword. O, to moje auto. Dostaliśmy nagrodę gotowi do biegu. O, zadzwonił.
Shit, man, I mean, what the fuck? I'm still alive. That was some crazy shit. Did you see that thing? The plane? Gotta pull in some favors and find out what I got, but damn, they ain't no gun runners.
Mm.
Something like that? Shit. That thing's way above my pay grade.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Dobra. Dobra, to myślę, że tutaj w tym gwieździstym niebie skończymy sobie ten odcinek. Dajcie znać też na dole w komentarzu, czy chcecie więcej, ale oczywiście, że chcecie. Jeśli wam nie szkodzi, zostawcie subka na kanale dla zasięgu. Też zostawcie lajka, a ja przestaję się jąkać, bo nie jestem wiadomo kto. Sobie zrymujcie. Także trzymajcie się i do następnego.